Witam.
Czy prawdę poznamy przyszłości swej ślad, czy tylko odpowie nam wiatr?
Pora porozmawiać z naszym alchemikiem. Mamy nadzieję, że to tutaj. Czy jest coś wokół domu? Była duża szansa. Szczaw królewski? Lodowa strzała? A, to są zwoje. Była szansa, że wiecie, że tu jakieś duże szczury będą. O, słyszę, jak się... Mięsko ze szczura. Słyszę, jak się coś tam waży. Tam jest też coś. Ja się nie zdziwię, jak to będzie zejście do katakumb. No, cofaj. O, słyszę kretoszczura. Nie zdziwię się, jak będzie nam kazał tam iść i oczyścić to. No, w co ja uderzyłem? Rzepa? Szczurza skóra. No to nieźle w sumie. Rzepa. O, chwasty też tu masz. Ziomek. Ale zapuściłeś poletko. Dobra, nie ma za co. To teraz zapiszmy to może na którym miejscu? Na tym. Jest godzina 20, któraś coś tam. Nie, 20:39 u mnie, a w grze 22:47. Dzień dobry. Bodowin.
Ty jesteś Bodowin?
Nikt cię nie nauczył, żeby nie przeszkadzać alchemikowi podczas pracy? Jeden zły ruch i wywołałbym reakcję, która spaliłaby nie tylko nas, ale i całą chatę. Dobra, skoro już mi przerwałeś, to gadaj, czego chcesz i mów, kto cię przysłał. Niech zgadnę. Kurt, prawda?
Skąd ty?
W moim wieku niewiele jest w stanie mnie zaskoczyć. <laughs> Czego potrzebuje ten stary zrzęda?
Mój brat został użądlony przez krwiopijcę w pobliżu wioski Silbach. Jego stan zaczął się znacznie pogarszać. Potrzebujemy dla niego lekarstwa.
Krwiopijce, krwiopijce, dla was wszystko to krwiopijce. Wiesz chociaż jakiego był rodzaju? Jesteś pewny, że nie był to truteń? Truciznę jednych leczy się w zupełnie inny sposób niż drugich. Podanie złego specyfiku może mieć katastrofalne skutki. Zanim jednak zacznę dla ciebie pracować, powiedz, czy masz chociaż kilka sztuk złota? Nie będę pomagać za darmo kolejnemu niewdzięcznemu wieśniakowi.
Myślałem, że przyjaźnisz się z Kurtem.
Przyjaźnie? <laughs> Ten staruch tak ci naopowiadał. Owszem, kilka razy dobiłem z nim targu, ale to nie znaczy, że będę za darmo przygotowywał dla niego specyfiki. Takie rzeczy nie są tanie. Masz złoto czy nie?
Złoto nie będzie problemem.
Patrząc na ciebie, trudno mi w to uwierzyć, ale niech będzie. Skoro nie wiesz nawet, co urządliło twojego brata, to podejdź do jednego z pulpitów w mojej pracowni. Mam tam księgę o gatunkach krwiopijców. Sprawdź, czy jeden z opisów nie pasuje do tego, którego szukamy.
Tak jest, panie alchemiku. Krwiopijce to wyjątkowo obrzydliwe stworzenia. Dobra, dobra. A. Chcę cofnąć, żeby wyjść. I regał na książki tu też. Dobra, nie będę mu tego zabierał. Tak patrzy.
Już wiem, jaki krwiopijca urządlił mojego brata. To był
Kurczę, ja miałem to przeczytać? Rzeczny.
krwiopijca rzeczny.
Tak, krwiopijca rzeczny potrafi być wyjątkowo niebezpieczny. Te szkodniki są naprawdę rzadkie. Mieliście pecha, że akurat na niego trafiliście. Skoro już wiemy, co urządziło twojego brata, to można się brać za przygotowanie eliksiru. Cholera!
No.
Skoro mowa o szkodnikach, te przeklęte bestie znowu rujnują moją uprawę ognistego ziela.
Ej, pojawił się tam
Zajmij się nimi, a ja w międzyczasie sprawdzę, czy mam wszystkie potrzebne składniki. Weź jeszcze to, może ci się przydać.
pas ognistego biegacza. Co? Ochrona przed ogniem? Jak ma mi się to przydać w walce ze ścierwojadem? Ziomek. No. Ej, udało się nawet. Jajo.
Nic tu nie ma.
O, dobra, już myślałem, że będziemy mogli wziąć tego.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Jak to się nazywa?
Mięso z chorego ścierwojada i mówię, no bez sensu, ale przewidzieli to. Przeszukajmy, co on ma tu w regale. Czy może możemy sobie coś wziąć? Czysty pergamin. Okej. A tutaj? Przyzwanie wilka. Fajnie, fajnie. A tu? Leczenie ran, okej. To on nie jest zły, że ja tak sobie wszystko zabieram? Czy ja tu mam coś, co mogę mu zabrać? Kufer tu ma. Czy on to zobaczy? Kurczę, zapiszmy to troszkę. Może mi się uda opędzlować alchemika. No jak się złamał? No nie, no to bez sensu, że się złamał. Menzurka, ekstra, ciemny grzyb, ziele lecznicze. Normalnie to ja bym wczytał, no ale chyba nie będziemy aż tak cheatować, bo to troszkę cheaty. Bo co, jak to wezmę, to się na pewno jorgnie. Na bank. No tak, bo patrzy tutaj, no to nawet nie będę próbował, bez sensu.
Hej!
I jak? Sprawa rozwiązana?
Co się stało tym ścierwojadom?
Od jakiegoś czasu pracuję nad wyhodowaniem roślin potrzebnych mi do stworzenia nowej, przełomowej mikstury. Nie ma co wchodzić w szczegóły i tak niewiele byś zrozumiał. Wygląda na to, że mam wszystko, czego potrzeba do sporządzenia odtrutki. Jej przygotowanie zajmie mi chwilę. Pewnie opróżnię swój magazyn z większości rzadkich specyfików. Dostawy od gildii kupieckiej docierają do mnie coraz rzadziej. Ich gońce chyba sami zużywają moje składniki. Złożyłem już na nich kilka skarg. Tak czy inaczej, potrzebuję nowego dostawcy kilku towarów. Rozwieś te ogłoszenia w Silbach. Może któryś z wioskowych głupków będzie miał coś przydatnego.
Dobra, trzy przedmioty, ogłoszenie.
Kiedy mikstura będzie gotowa?
Przecież dopiero zacząłem ją przygotowywać. Przyjdź do mnie jutro.
Dobra. Czyli musimy wracać do miasta. Musimy rozwiesić ogłoszenia i wrócić do niego, tak? Po miksturę, dobrze zrozumiałem.
Po zmroku do duchów zwracamy się, co mogą powiedzieć, któż wie.
Czy prawdę poznamy przyszłości swej ślad, czy tylko odpowie nam wiatr?
Ładne te jego piosenki.
Gdy widzę wyspę jak...
No już cicho. Ale cisza. Naprawdę, jaka tu jest cisza. Ten strach na wróble to jest w ogóle kozacki. O, już wrócił. Dobra, czyli co? Z córką załatwiona sprawa, jeżeli tutaj jest Felix. To czyli tamten też wrócił, co jest po lewej, czyli Markus jest gdzieś dalej. Czy ja mam hajs? Nie mam. O, na tablicy ogłoszeń, tak? Zostaw ogłoszenie Bodowina. Dobra. Ej, czy się... Sprawdźmy, czy jak ja przyklejam to na tablicę, to czy tekstura, powiedzmy, się tak nadpisuje? Czy dodaję tak jakby fizycznie to ogłoszenie? Jak myślicie? Jakby tak zrobili, to by było kozak, naprawdę. Jak to wygląda? Dwa z prawej, dwa z lewej, dwa na środku. A, nie zmienia się. A ogłoszeń nowych nie ma. Szkoda, szkoda. Jakby się doklejała ta, to by było naprawdę super. I trzecia tablica. Gdzie jest trzecia tablica? Ona jest chyba gdzieś przy karczmie. Tak? Przy karczmie? Kurczę, nie wiem. A tutaj? Nie, tutaj nie. Tutaj nie. To może przy tamtej bramie, jak się wychodzi. No i czy to jest Markus, czy nie?
Hej, ty!
Dobra, okej, czyli to już wszystko się zrobiło. Gdzie jest trzecia tablica? Kurczę, nie pamiętam. O! Dzień dobry.
Floro, twoja wędrówka dobiegła końca. Niech bogowie otworzą przed tobą bramy swego królestwa, a miłościwy Adanos niech obdarzy opieką twego strudzonego ojca, dopóki nie dołączy do ciebie w wiecznej szczęśliwości.
Chwila.
Dobra, nic nie może.
Jeszcze raz dziękuję za twoją pomoc.
Nie ma sprawy, Ezekiel. O, jest podpisane Flora. O, Henryka nawet przywieźli. Gdzie jest ta tablica trzecia? No zaraz coś mnie trafi, nie pamiętam. Zejdźmy na dół. O, i cyk. I gdzie ja bym był, jakbym był trzecią tablicą? Tutaj pranie jest pomiędzy. Tutaj jest jakaś bala. Tam jest młyn. Kurczę, a ty to kto?
Ile razy mam wam powtarzać, żebyście nie włazili do mojej stodoły?
To twoja stodoła?
Tak, tak. To jest moja stodoła. Jestem jej jedynym właścicielem.
No, podobnie do tego z jedynki.
No a przynajmniej od czasu, kiedy dobry pan Ramsey dał mi prawo do zarządzania nią.
Mogę zajrzeć do środka, o jaśnie królu?
Nie zgadzam się. Nie wpuszczam do stodoły byle kogo. Mówię po raz ostatni. No odejdź!
No dobra. Ale wiecie co? Kusi mnie, żeby mu napieprzyć. Choć boję się, że ja mogę dostać w pierdziel.
Hej! Wynoś się z mojego pałacu! Mówię po raz ostatni. No odejdź! Przestań wchodzić do mojego pałacu bez mojego pozwolenia!
No kurczę, oto. Ale on wali, no, naprawdę. Może być przypał trochę. Myślę, że nie damy rady. Nadzieja jest taka jak z tamtym Pikiem, Rickiem. Jak będzie chodził na bok, to wtedy. Kurcz. O, daliśmy radę. O, dobra, zabieraj mu wszystko. I co tutaj jest? Owce. I kufer.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Dobra, czyli wiadomo, że coś tu trzeba z kluczem ogarnąć dla niego.
Czy tu gdzieś nie będzie ten klucz skitrany? No bo on przy sobie nie miał tego klucza. Słyszę topielca. Mogę gadać do owcy? Nie mogę. O, a tu? Owca, owca, owca. Ładna ta stodoła nawet, muszę wam przyznać.
Hej! Wynoś się z mojego pałacu!
Dobrze. Czy tu jest tablica? Kurczę, nie ma. Byłem tu i nie wiem, gdzie jest tablica dalej. To idźmy tam koło tego kupca. Tam jest chyba ostatnia nadzieja na tablicę. O, tu jest! Dobra, udało się. To teraz chyba możemy iść do tego. Nie zapisz, co ja chciałem. To chciałem zobaczyć. Chłopiec na posyłki. Rozwiesiłem wszystkie ogłoszenia. Mogę wracać do Bodowida. Dobra, jestem ciekawy, ile on w ogóle mi krzyknie za to. Też tak chodzę bez życia troszkę. Zapiszmy to. I wiecie co? Ja tak już myślę, że skończymy na ten moment i widzimy się w następnym odcinku u Bodowida. Tak więc na razie i cześć.